Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co czuje Duch Święty, patrząc na twoje życie? Czy jest w nim coś, co mogłoby go zasmucić? Jeśli kiedykolwiek miałeś wrażenie, że coś jest nie tak, być może Duch Święty próbuje ci coś powiedzieć. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o znakach, które wskazują, że Duch Święty może nie być zadowolony z twoich wyborów. Zostań ze mną, ponieważ to może pomóc ci zmienić kierunek i odbudować tę wyjątkową więź z Bogiem. Pierwszym znakiem, że Duch Święty może być zasmucony, jest brak pokoju w sercu. Kiedy wybieramy drogę, która oddala nas od Boga, często czujemy wewnętrzny niepokój, jakby coś w nas krzyczało, że to nie jest właściwe. Ten brak pokoju to sygnał, że nasze decyzje mogą nie być zgodne z wolą Bożą. Czy miałeś kiedyś wrażenie, że nawet w chwili sukcesu coś nie daje ci spokoju? Może to być moment, w którym Duch Święty próbuje zwrócić twoją uwagę. Kolejnym znakiem jest brak radości w twoim duchowym życiu. Duch Święty przynosi radość, która płynie z głębokiej relacji z Bogiem. Kiedy jednak zaczynamy oddalać się od Jego prowadzenia, radość ta może zniknąć, pozostawiając w nas pustkę. Może zauważyłeś, że modlitwa stała się rutyną, uczestnictwo w nabożeństwach już cię nie porusza, a twoja wiara wydaje się słaba. To nie oznacza, że Duch Święty cię opuścił, to znak, że pragnie, byś wrócił do Niego z całego serca. Czwartym znakiem jest brak owoców Ducha Świętego w twoim życiu. Gdy podążamy za Bożym prowadzeniem, w naszym życiu pojawiają się owoce, takie jak miłość, radość, pokój, cierpliwość i łagodność. Jeśli zauważasz, że w twoim codziennym życiu zaczyna brakować tych cech, być może pojawia się więcej gniewu, frustracji czy braku przebaczenia, to znak, że coś może być nie tak w twojej relacji z Duchem Świętym. To moment, aby zatrzymać się, przemyśleć swoje decyzje i zaprosić Go ponownie do swojego serca. Piątym znakiem, który może wskazywać, że Duch Święty nie jest z ciebie zadowolony, jest brak pragnienia modlitwy i relacji z Bogiem. Duch Święty zawsze zachęca nas do zbliżenia się do Ojca. Jeśli zauważasz, że unikasz modlitwy, odkładasz czas z Bogiem na później lub traktujesz swoje życie duchowe jako obowiązek, może to być sygnał, że oddaliłeś się od Jego prowadzenia. Jednak dobra wiadomość jest taka, że zawsze możesz zacząć od nowa. On czeka, aby cię przyjąć z otwartymi ramionami. Szóstym i bardzo ważnym znakiem jest brak wrażliwości na grzech. Duch Święty działa w naszym sercu, abyśmy rozpoznawali to, co oddziela nas od Boga. Jeśli zauważasz, że zaczynasz bagatelizować swoje grzechy, usprawiedliwiasz złe decyzje lub ignorujesz sumienie, to znak, że coś wymaga zmiany.
Duch Święty nie przestaje działać, ale delikatnie przypomina, że życie w zgodzie z Bogiem wymaga odwagi i pokory, aby przyznać się do błędów i prosić o przebaczenie. Siódmym znakiem, że Duch Święty może być zasmucony, jest brak wdzięczności w sercu. Duch Święty uczy nas doceniać Boże błogosławieństwa, zarówno te małe, jak i wielkie. Jeśli zauważasz, że coraz częściej skupiasz się na tym, czego ci brakuje, zamiast na tym, co otrzymałeś, to może być sygnał, że oddalasz się od wdzięcznego serca, które Duch pragnie w tobie wzbudzić. Wdzięczność otwiera nas na większe działanie Bożej łaski. Na koniec chciałbym, abyś pamiętał, że Duch Święty nie zasmuca się, by nas potępić, ale by nas przyprowadzić bliżej do Boga. Jego działanie w naszym życiu to akt miłości, który prowadzi nas ku świętości. Jeśli rozpoznajesz któryś z tych znaków w swoim życiu, nie bój się zrobić pierwszego kroku, zwróć się do Boga w modlitwie i poproś Ducha Świętego o odnowienie Twojego serca. On zawsze jest gotowy Cię przyjąć. Zastanów się teraz, co możesz zmienić w swoim życiu, aby przywrócić radość i pokój, które pochodzą od Ducha Świętego. Być może to czas, aby pojednać się z kimś, przeprosić za swoje błędy lub bardziej zaangażować się w modlitwę i relacje z Bogiem. Każdy krok, nawet najmniejszy, jest ważny. Duch Święty nie oczekuje od nas perfekcji, ale szczerego serca, które pragnie powrotu na właściwą drogę. Przypomnij sobie, że Duch Święty jest zawsze gotów ci pomóc. Czasami to, czego potrzebujemy, to otworzyć serce na Jego działanie. Gdy zaczynamy Go szukać i prosić o pomoc, Jego obecność staje się namacalna w naszym życiu. Bóg nie jest daleko, On pragnie, abyśmy Go szukali, a Duch Święty jest Jego darem dla nas, by nas prowadzić. Więc niezależnie od tego, gdzie jesteś teraz w swoim życiu, pamiętaj, że zawsze masz dostęp do Jego łaski i mocy.